Drodzy przyjaciele Karmelu, nasza rodzino szkaplerzna.
Dzisiaj uroczystość Matki Bożej z Góry Karmel, Królowej Szkaplerza Świętego.
Pozdrawiamy Was bardzo serdecznie i cieszymy się wspólnym świętowaniem.
Dziękujemy, że byliście razem z nami podczas nowenny do Matki Bożej Szkaplerznej.
To był piękny czas, czas codziennych spotkań i uczenia się mówienia Bogu tak, jak Maryja.
Wspólnie ponowiliśmy nasze oddanie życia Maryi, czyli przyjęcia jej jako matki naszej codzienności.
Przed nami kolejne dni, miesiące i lata oraz wierność najprostszym sprawom budującym nasze ziemskie życie.
Ale nie jesteśmy sami. Jest Maryja, jest jej opieka, jest jej obrona. Ona uczy, by żyć jak Jezus.
Cieszymy się Waszą obecnością.
I zapraszamy na kolejne internetowe spotkania.
Pozdrawiamy Was bardzo serdecznie.
I do zobaczenia niebawem.
Siostra Lira Pozdrawiamy.
i ojciec Mariusz.